Wy też, kochanie.
Bardziej.
Dosyć tego, nie będziecie razem.
Odcinku. Dzisiaj będzie wyjątkowy filmik, bo wiem, mam nazwę Stado Koni, ale...
O koniach nie nagrywa.
Więc pomyśleliśmy, że nagramy dzisiaj z końmi film.
Jutro też będzie taki odcinek. Druga część tego, albo jak skończymy dzisiaj, to będzie inny.
Tak, dobra, to zaczynamy.
Jutro będzie też innymi końmi, bo ona będzie swoje. Nie?
Tak.
No.
Dzień. Kocham.
I ciebie też, kochanie.
Nie.
Dosyć tego.
Wyjdźcie stąd.
Nie będziecie razem.
Wyjdźcie stąd!
Nie! Zabieramy nasze dziecko.
Wyjdźcie stąd!
Zabieramy nasze dziecko.
Wyjdźcie stąd, powiedział.
Kochanie!
Nie wierzę. Ja po prostu nie wierzę.
Co się stało?
Nie. Nie wiem. Nie umiem oddychać.
Pomogę ci.
Ała. Au.
Spokojnie, oddychaj, oddychaj.
Jak mam oddychać, jak nie umiem?
Powoli. Wdech i wydech. Lepiej. Chodź. Co z nią?
No, musi zostać w szpitalu. Pokazuje nam tutaj, że ma słaby oddech, że po prostu może za niedługo zginąć. Dlatego przypnęliśmy jej kroplówkę. I jakby no, musi zostać kilka dni w szpitalu, żeby odpoczęła. No i no.
Okej.
Ja jeszcze chcę ci coś powiedzieć.
Może państwo stąd wyjść? Naturalnie. Tak?
Kocham cię.
I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. When the morning comes and we see what we've become. In the cold light of day, we're a flame in the wind, not the fire that we begun. Every argument, every word we can't take back. 'Cause with all that has happened, I think that we both know the way that the story.
Co się dzieje?
Boli mnie brzuch! Au! Au!
Szybko, szybko, coś się dzieje!
Proszę wyjść! Godziny później. Au!
Proszę wejść. Co? To nie może być moje. Ono jest biało-brązowe.
Muszę ci coś powiedzieć. Mój były... Miałam byłego. Ale nie gniewaj się. Zostawiasz mnie z dzieckiem? Taki będziesz?
Nie.
I want you to be happier. I want you to be happier. When the morning comes and we see what we've become. In the cold light of day, we're a flame in the wind, not the fire that we begun. Every argument, every word we can't take back. 'Cause with all that has happened, I think that we both know. And only for a minute, I want to change my mind.
Co ty tu robisz?
Nawet jeśli on nie jest mój, wychowamy go jak mojego. Nigdy ci nie zostawię.
I tata!
Tak. Słodziak. Chodźmy do domu. Lekarze powiedzieli, że już możesz iść.
To czekaj, zawołaj ich, żeby mnie odpięli. Już odpinamy, już odpinamy. Dobrze.
Do widzenia, miłego życia.
Halo?
No halo.
Urodziłam ci dziecko, ale nie będziemy go razem wychowywać.
No dobra, ja idę do sklepu, pa. O, witaj, synku.
Tato!
Tato! Syneczku.
Ej, go zostaw! Au! Ej, zostaw nasze dziecko! Kiedy odzyskamy naszego syna? Nie wiem.
Dalej tęsknię za naszym synem.
Ja tak samo. Znaczy, no nie był naszym, ale... Czekaj, ja otworzę. Tak? Kim ty jesteś?
Hej, mamo.
Jaka mamo? Ja cię nie znam.
To ja, twój syn.
Janusz, chodź na chwilę. Janusz!
Rono! Mam Rono, a nie Janusz.
Dobra, cicho. Ktoś tu przyszedł i mówi mi, że to jest nasz syn.
No i widzisz, tych ma szmaragdowych oczu, to jest nasz syn.
Kochanie! Chodź tu. Idziesz do naszego domku?
Mam 21 lat. Ale idę.
Zaraz wrócę.
Uuu.
I ta słyszała, jak on biegnie.
Czekaj! I on ją... Aj!
Ale z ciebie świnia, mamo. Robimy się dobrze, spokojnie.
A już!
Szybko!
Au! Ała.
Wstawaj, nie udawaj, chodź.
Hej, mała. Albo mały. Ła!
Tata! Co? Tata!
Ej!
To przerywam, nara.
Co?
Jesteś brzydka.
Ja mam porąbane życie. Ała. Ała. Błagam, wybaczcie mi. Błagam.
Nie ma mowy.
Błagam. Proszę. Ostatnia szansa.
Tato, nie.
Później. Ją. Do szpitala! Jedziemy!
Co jest?
Dzień dobry, kim pan jest? Pan jest z rodziny? Przepraszam.
Biegłem całą drogę, taka.
Pan jest z rodziny?
Jestem mężem. A to jest nasz syn. A to nasz wnuczek.
Dobrze, ale... Dobrze, zaraz powiemy panu, o co chodzi. Proszę wyjść. O nie, szybko, trzeba ją ewakuować! Proszę szybko wyjść! Proszę wyjść z sali!
Kochanie.
Proszę jej nie dotykać, ona jest w ciężkim stanie!
A nie.
Ała.
I już w normie.
Pip, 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 pip. O, to my wychodzimy.
Jak? To. Masz forsę na żarcie, nie przepaść tego.
Co się dzieje? Jest moja żona.
W dupie, jesteś pijany.
Weź mi zostaw tego. O Jezus Maria, zostaw mnie, ja idę do mojej ukochanej.
Nie!
Zostaw, zostaw mnie, gnoju. Zostaw mnie, gnoju.
Lekarze! Halo! Ktoś tutaj w ogóle żyje?
Ja nie chcę już więcej żyć! Aaaa!
Nie, mamo! Nasz syn cię uratował. Brawo.
Musisz mi ciągle dogadywać?
Zostawiałeś nas dla tego wrednego. No przestań, mamo, ogarnij się.
Nie, ona chce. Nie, kocham waszego tatę.
To trzeba się zawali.
Twojego tatę. On mi dodał coś do wody, rozumiesz?
To zaraz zawali, uciekaj, szybko!
Ale nie rozumiesz, że on mi coś dosypał do wody?
Kto?
No to mój były! Nie chciałam!
Jasne.
Ja naprawdę chciałam z wami mieszkać.
Mhm. A ja tym królem, wiesz?
Wierzę. Nie wierzą mi, po prostu nie wierzą mi. Własnej matce. Muszę ich przeprosić. Temu mu. Mi po prostu nie wierzą, nie wierzą. Teraz. Znowu razem. Zgadzam się, ja tak samo. Dwa. Jutro. Pa!